Pewnie oczekiwania strony związkowej były wyższe, obracamy się jednak wokół określonych zobowiązań budżetowych. Podwyżka trzysta złotych stała się jednak faktem, mówił w Polskim Radiu dwadzieścia cztery wiceminister obrony narodowej Wojciech Skurkiewicz. Szef M O N Mariusz Błaszczak zdecydował, że pracownicy cywilni resortu obrony narodowej otrzymają podwyżki wynagrodzeń średnio o trzysta złotych z wyrównaniem od pierwszego stycznia. Nie są to jedyne środki finansowe, które otrzymają pracownicy cywilni wojska. Każdy zatrudniony otrzyma również jednorazową nagrodę w wysokości tysiąc złotych, wyjaśniał Wojciech Skurkiewicz. Wiceszef M O N przypomniał, że zapóźnienia pod względem płacowym są gigantyczne. Po wygranych w dwa tysiące piętnastym roku wyborach zastaliśmy zatrważającą sytuację. Od pierwszego stycznia dwa tysiące szesnastego roku wynagrodzenie pracowników cywilnych wojska wzrosło średnio w przeliczeniu na etat o blisko tysiąc złotych. Za czasów ministrów Bogdana Klicha i Tomasza Siemoniaka, przez osiem lat, pracownicy cywilni wojska dostali podwyżki w wysokości dwieście złotych. Gdyby środki finansowe przyrastały rocznie o te dwieście złotych, to dziś bylibyśmy w zupełnie innym miejscu, tłumaczył Wojciech Skurkiewicz. Ministerstwo Obrony Narodowej zapowiada też, że podejmie zabiegi, by w dwa tysiące dwudziestym roku zaplanowano dla cywilów w wojsku pięćset złotych podwyżki. Więcej w nagraniu. Gospodarzem audycji Cafe Armia była Agnieszka Drążkiewicz.